Jeżeli chodzi o pana Żurka, to choćby jest jedna sprawa, która najbardziej jaskrawo pokazuje jego prawdziwe oblicze i naturę. Z jednej strony, kiedy miał osobistą sprawę w sądzie o kredyt frankowy, sędzia, który orzekał, był sędzią wyłanianym w ramach demokratycznej KRS, o których on twierdzi, że nie są sędziami. I nagle okazało się, że to jest sędzia, bo wydał wyrok po myśli pana Żurka. Wszystko jest okej. I wyrok jest wiążący. Ale kiedy w innej sprawie, związanej z kolei z jego procesem alimentacyjnym, bo nie wiem, czy pan wie o tym, że pan Żurek zasłynął między innymi z tego, że od własnej córki żądał zwrotu alimentów. Zapadł inny wyrok. To ta sędzia nie tylko jest przez nią kwestionowana, ale złożono na nią zawiadomienie bez jakichkolwiek podstaw do prokuratury i pani sędzia była do kilka dni temu, kilka godzin przesłuchiwana całkowicie bezpodstawnie. To jest rodzaj znęcania się nad sędzią z tego powodu, że nie po myśli pana Żurka wydała wyrok w jego prywatnej sprawie. To wszystko mówi panu Żurku. Cóż tu dodawać?